Cześć wszystkim, w kolejnym materiale Mon Bazou kontynuujemy nasz kanadyjski sen. Tutaj widzę, że te ziemniaki rosną, ale deszcz nadal mi nie sprzyja, nadal nie pada. Więc e, cóż mogę począć, jak nie wziąć konewki w dłoń i podlać całe pole. Okej, wydaje mi się, że całe pole już podlane. W życiu tak ciężko nie pracowałem, a jeżeli chcesz docenić moją pracę, zostaw łapkę w górę, komentarz oraz subika i zostań koniecznie do końca materiału, żeby statystyki poszły w górę. Naprawdę motywuje to do pracy, a ja nie przedłużając, biegnę do cukrowni standardowo. Jak tam nasz... Wszystko jest zapełnione, czy nie? Czy puste? Dobra, za chwilę zobaczymy. Ej, no wszystko jest pełne. Czyli, że trzeba tutaj jakby roszady w beczkach zrobić? Aha, postawiłem mu beczki na sto procent i on mi wjeżdża w, w rębak. No dobra, trudno. Yy, czyli tak, czyli podkładamy kolejne beczki. Mamy ich niedużo, mamy tych beczek. Yy, mamy poniedziałek, mamy siedem tysięcy. Dosyć mało moim zdaniem. Nie wiem dlaczego, ale jest, nie jest za dużo. Bynajmniej. Ja chyba dzisiaj to wszystko wywiozłem. Yy, właśnie tak, bo pieniądze z niedzielnego przelewu poszły po prostu na tą beczkę na dachu. Mhm. Okej, ale dobra, ciekawe, że, bo ja jak kupię sobie o, tą beczkę do traka, którą mogę przy, przytwierdzać z tyłu, czy ja będę mógł ją już normalnie tankować? Nie, muszę kupić sobie coś dodatkowego, żeby mi to pozwoliło na napełnianie. Nie wiem, jakąś tutaj, tu jakiś dzyndzel wystawał i po prostu mi nalewał to. Tak bynajmniej mi się wydaje. Okej, dosyć szybko to idzie. Szybko i sprawnie. Mamy naprawdę niewiele tego wszystkiego. Patrząc oczywiście na ilość syropu, która tutaj jest. To naprawdę beczek mamy malutko. Okej, kolejna na sto procent. Niech kolejna się tutaj przelewa. A tak, jedna z osoba z was chciała save'a tego. No naprawdę od, odważnie, odważnie, jeżeli chcesz po mnie save'a, no ale będzie zamieszczony na dysku Google, link poniżej w opisie, także jeżeli ktoś chce, korzystajcie śmiało. Okej, tutaj i tak mi braknie na tą ostatnią beczkę, także ja nie będę tutaj siedział, niech to się samo na spokojnie przepala. W ogóle ile tego ubyło? Ubyło tyle co nic.
dwieście sześćdziesiąt jeden drzew. No tak, no czego się spodziewałeś? Przecież nie podłączałeś więcej żadnych drzew. Godzina szósta. Ziemniaki już gotowe do zbiorów. To też trzeba by się tym jakoś tam zająć. Żebym nie zapomniał jeszcze tego oprysku. Tutaj... A nie to, to. Czyli tutaj roślinki też niektóre są już gotowe do zbioru. Myślę, że jak wrócimy, to już wszystkie sobie tutaj dojrzeją. Bo niektórych wzrost właśnie przyhamowało, przyhamowały pestycydy. Jakkolwiek by to nie brzmiało. Nie, nie wiem, co to są pesty-, pestycydy. I nie będę się zagłębiał w internet, żeby się na tym poznać. Jak wygląda nasz zasobnik? Nasz zasobnik wygląda, że jest może w jednej czwartej pusty. Także myślę, że całkiem nieźle to idzie. W takim układzie jedziemy. Jest godzina siódma, już jedenaście. Nie ma co, co przeciągać i ociągać się. A właśnie, a ja mogę Erykowi sprzedawać już jakby w, na weekendzie. A ciekawe, czy on mi beczki oddaje. W sumie y, to można by sprawdzić. Y, no bo wiecie, ja mu sprzedam. Fajnie, fajnie, tiruriru elegancko. Zostawię mu beczki. On je teoretycznie przyjmie ode mnie. A co z beczkami? Na przykład jak w sobotę mu sprzedam, to w niedzielę mogę je odebrać, albo w piątek mu sprzedam i w, niedzie- w sobotę pojadę i odbiorę sobie spokojnie beczki? Czy raczej nie do końca to działa w tą stronę? Ej, oni tutaj nieźle też po tym futrze zapierdzielają. O, ja już właśnie się zaraz wywalę. A on jeszcze, patrzcie, on śmiało tam sobie pojechał. No dobra, ja może jechałem te pięć do dziesięciu kilometrów więcej i mnie obróciło, a on poszedł jak pszczoła tym zielonym, mimo że go wyprzedziłem. Jednak jemu to wyszło lepiej. A naprawdę jesteśmy już coraz, coraz bliżej montowania wszystkich części, składania tych samochodów. Tak, i jeszcze ktoś z was napisał mi, jakby podpowiedział, że przecież tarcze i klocki mogę kupić na stacji benzynowej. To jest też fakt. Ale może w tym sklepie będą lepsze. Wiecie, żebym nie wydawał pieniędzy dwa razy. Bo moja polskość mi na to nie pozwala. Beczka. No ale wiecie, no jak będzie trzeba, mm, będzie wymagała tego sytuacja, żeby kupić po prostu te tarcze, klocki i jakiekolwiek felgi. Chociaż wolałbym pierw kupić felgi do niego, żeby mieć już u niego docelowe, znaczy u niego, no w sensie w pick-upie, mieć docelowe felgi, a te felgi przeznaczyć do tamtego rupiecia, który stoi w garażu.
Dobra, stajemy. Chyba nie potrzebujemy żadnych, żadnych linek i tych innych rzeczy do podłączania. Chyba mamy to. Chyba tak. No najwyżej będę po prostu zniesmaczony i oburzony swoim podejściem do sprawy. Ale tak, całkiem nieźle wyszliśmy ostatnio na frytkach, czyli że trzeba zebrać wszystko. Od zielonego towaru, potem bardziej te, po te bardziej takie kopane towary. Jakkolwiek by to nie zabrzmiało. Dobra, nie postarałem się trochę z tym układaniem. A mój old truck twierdzi, że jeszcze się przejdzie gdzieś tam. Nie wiem, z Erykiem jest cokolwiek sens yy, się witać. Dobra, przyczepa dwadzieścia pięć tysięcy, mamy osiem sześćset. Ale ciekawi mnie właśnie, bo kurde, widzicie, tu jest yy, jakby jeszcze taka rura, która by mi pozwoliła na to. Nie wiem, czy ja pierw nie muszę kupić tego, tego kombo na pakę. O, tak, i pompa zewnętrzna, bo to jest, to jest razem. Później ewentualnie właśnie ten ulepszony zbiornik i zawór szybkiego spustu. Te kombo mu ktoś pisał, że ma chyba tysiąc dwieście litrów, a jedna beczka... Aha, dobra, czyli dziesięć takich beczek jakbym zwiózł, to jest ta jedna beczka. Te kombo. Plus doładowywać sobie beczkami, no myślę, że na razie byłoby spoko, tylko będę musiał pewnie usunąć te, te drewniane jakby burty. No dobra, no nieważne, idziemy robić, robić, sprzedawać, żeby dorobić się tej dychy na, na te kombo. No niestety kombo zewnętrzne, znaczy zewnętrzna pompa z kombo, no musi wejść. Tutaj widzę, że twórcy gry nie przewidzieli, żeby od razu kupić sobie tą cysternę. Ale tak, nie, nie stracę tych burt na pace, które są. W razie wożenia jakiegoś tamkolwiek towaru będę sobie mógł zawsze je założyć, a zdemontować te kombo. A, a będę miał tą pompę zewnętrzną, a później i tak zdejmiemy te kombo może na pakę, yy, i będziemy mieć po prostu sam, yy, samą tą przyczepkę targać. I to nawet albo old truckiem, albo może nawet i, i B M-ką którąś, albo Prince'em. No zawsze czymś tam się to dowiezie, tak? Niekoniecznie musimy wtedy jeździć pick-upem. Dobra, czternaście beczek upchałem na pakę, jak tak teraz patrzę. Nie wiem, czy dobrze liczę, bo staram się też skupić na drodze, żeby tych beczek nie zbierać z jakiegoś rowu.
Ale jak, jak się pomyliłem, dajcie znać. Okej, i pierwsze co, trzeba podłożyć beczkę, bo ona to się musi tam przepalać, nie ma, nie ma po prostu, że boli. Bo tutaj już pompy chodzą. Znaczy pompy, pompa. Ale wolniutko to idzie do góry. Bo, no bo mamy w sumie dużo więcej litrów. Mm, czekamy, aż drzewka wyrosną. Drzewka sobie podłączymy. No mamy tego trochę, mamy tych kraników, mamy tych, tych linek do podłączania, także myślę, że yy, nie mam się na razie czego obawiać przy następnej ewentualnie dostawie, albo jeszcze następnej dopiero wezmę sobie, kupię jeszcze jakiś tam zestawik. Nie lecę z tymi drzewami na razie, jak wiecie, nie, nie chcę robić tego na siłę, ze względu na to, że jeszcze nie jestem na takim etapie zoptymalizowany z tym, że y, brakuje mi syropu w beczkach. Odkąd kupiłem ten, ten, ten na dach, ten zbiornik, no to zawsze syropu mi zostaje. No i elegancko. Zanim ja wypakowałem beczki, to już jedna się napełniła. Niech się druga napełnia. Syropek też trzeba uzupełnić. Jeszcze chyba tam jedna mi została. Tak, jedna. Nie wiem, gdzieś ją tu na bok może rzućmy. Okej, ta beczka też nam się zapełni na sto procent, no a dalej będziemy czekać, no bo się będzie przepalać, także no, trzeba będzie i zająć się ogródeczkiem. Jest dziesiąta piętnaście, także czas też mamy niezły. I naprawdę kupę beczek jest do, do zrobienia. Nie wiem, chyba będę tu przychodził i po prostu zamieniał po dwie, po dwie i... No ta beczka z tym szybszym spustem też by się przydało. Nie trzeba by tu tyle stać. Okej, trzecia beczka, dwie są podłożone, dwie są odłożone, trzecia podłożona. Ja lecę zbierać nasze uprawy. No bo trzeba coś robić, trzeba zarabiać pieniądze. Tym kombo na razie wystartujemy. Bo boję się, że uzbieram dwadzieścia pięć tysięcy, kupię tamtą tą beczkę na kołach przyczepianą na hak i będzie, będzie ambaras, bo nie będzie dało się tego, wiecie, w żaden sposób napełnić. Tworz na żniwa. I lecimy. Dobra, siedemdziesiąt pięć procent mamy z jednej uprawy. Znaczy z jednego całego pola, które mamy zasiane. Od razu zasiewamy, żeby, wiecie, nie było pustych przestojów. Niech, niech już rośnie zawsze ten jeden procent do góry. Nie wiem, niech leży koło łopaty. trzydzieści dziewięć mi zostało. Ej, sporo zostało. To ja chyba muszę właśnie tutaj pole sobie poszerzyć. Okej, dwie grządki. Tutaj się już bardziej trochę postarałem, mimo i tak, że, że jest krzywo, no ale trudno. Jeszcze jedenaście.
Okej, naliczyłem trzynaście, także jeszcze troszkę zostanie. Okej, ale trzy grządki są już zrobione. Także, na, znaczy się zostanie, zostanie, ale pustego pola na, e, pustego miejsca na polu. O, właśnie w tą stronę chciałem wam to wyjaśnić, ale po całym dniu musicie mi wybaczyć. A na ten deszcz nie mam co liczyć pewnie, nie? Czy w Kanadzie nie pada? Okej, dobra, ale zanim ziemniakami, to trzeba się tym koszem zająć, żeby robić wszystko po kolei, nie wszystko naraz. I młynek i jedziemy. Okej, po pierwszych zbiorach mamy ich trzy, sześć, osiem. Także myślę, że całkiem nieźle. Tutaj jeszcze jeden procent został nawet. Oho, tu mamy. Ej, dlaczego nie wszystkie wyrosły? Czy ja chcę zbierać, jak nie wyrosły wszystkie? Chcę zbierać, oczywiście, że chcę zbierać. Dlaczego miałbym nie chcieć? Yy, może zróbmy jeszcze... Nie tak, tylko o, tak. Dokładnie, możemy sobie wziąć drugie wiadro. I dwa duże wiadra na sto procent. Także teraz ta gorsza część. W sensie ciachanie frytek. Ej, ale może bym poleciał do cukrowni, bo już kawałek tutaj jestem. Może byśmy tam podmienili jakąś beczkę? Może to byłby jakiś zawsze pomysł. Tak, bo pompa już nie chodzi. Czyli... A nie, pompa chodzi. Dobra, żartowałem. Ale beczka jest na sto procent. Także możemy podłożyć kolejną. Niech się dalej przepala. Mały ambarasik się stał przy robieniu frytek. Nie wiem, chyba je tutaj gdzieś na dwór wyniosę już od razu. Bo i tak nie pada deszcz, także nic im się nie stanie. Mogą sobie tutaj kulturalnie leżeć. Bez żadnych obaw. Ej, ja mam wrażenie, że tych frytek to nie powinno tyle wyjść. Przecież ja nie siałem wszystkiego, co miałem, tylko połowę. Nawet nie. Okej, godzina siedemnasta. Pierw muszę polecieć chyba do y, cukrowni, zobaczyć jak stan beczek. Dopiero mogę dalej zbierać nasze plony. Niby spoko, ziemniaki zawsze to jakiś, wiecie, jakiś dochód, ale jednak y, no troszkę ciężkie to jest, uporczywe takie. Pierw trzeba to zebrać, później trzeba się tam naklikać, żeby to się przerobiło. O, tutaj drzewa jeszcze nam rosną.
No, roboty jest za roboty. Dobra, niech sobie spływa. A ja chyba co? No lecę dalej, nie mam, nie mam czasu, żeby tu stać i patrzeć, jak mi się beczka napełnia. Aczkolwiek to trwa chwilę. I znowu dwa wiadra. Mam nadzieję, że dwa wiadra mi chociaż wystarczą. Aha, dobra, tych nie mogę jeszcze zebrać. Także tutaj sobie zasiejmy, co możemy. Okej, sto osiemdziesiąt, sto czterdzieści siedem nasionek mam jeszcze. Kosz na żniwa. Ziemniaki cztery procent. E, dobra, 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 dobra. Koźmy to dalej. Nie ma co tutaj, że tak powiem, czekać. Bo nie ma na co czekać. Trzeba to wszystko skosić. Jutro będzie dzień sprzedażowy. Okej, ambaras mi się tutaj strasznie z tymi wiadrami zrobił. Ale to tylko dlatego, że, że wyrzucam je przez okno. I właśnie rozwaliłem tą całą wieżę i to jest główna przyczyna, dlaczego te wiadra są wszędzie. Ale już pozbierane. Już pozbierane, żebyście nie mówili, że, że nie trzymam porządku na, na swej farmie. Porządek musi być. Okej, teraz jestem już zmuszony poczekać na to, aż te beczki się przepalą, znaczy się zapełnią. I żeby popodstawiać jak najwięcej, żeby jak pójdę spać, żeby się znów ten cały zasobnik tutaj nabrał. Okej, no i niestety trzydzieści osiem procent kolejna beczka. Idę szybko w kimę, bo już energia mnie dopada. Mogłem sobie jeszcze chlipnąć syropu klonowego, co zrobię, zawrócę się. E, kurczę, zauważyłem coś i to mi nie daje już, już spokoju. Już muszę się wrócić, bo tutaj widziałem, że jest kilka pustych miejsc. O, elegancko. Dobra, chyba już nigdzie nie ma. Bynajmniej jak nie widzę, to mnie nie boli. Ok, szósta trzydzieści, lecimy od razu do cukrowni, żeby zobaczyć stan beczułek. O, a, a kupiłeś na pestycydy? Nie kupiłeś. Masz przerąbane teraz. Nie, nie masz. Jeszcze, jeszcze trochę masz, ale teraz jak nie kupisz... E, te wiadro aż tu wyleciało. Ciekawe, czy gdzieś dalej nie ma. I udało mi się tylko połowę tego przepalić, tak plus minus, mniej więcej. Dobra, no bo piec mi wygasł, no co ja poradzę. Znaczy się zapełnił się cały zasobnik. Dobra, niech się nalewa. Dwie beczki kolejne będę miał na sto procent. Mogę sobie już w sumie iść i układać na pacę. Mógłbym to zabrać na raz, że frytki, nasze, yy, nasz zielony towar i beczki, ale powiem wam, że to się nie uda. Za dużo jest tych beczek.
No ale wiecie, to odważnych świat należy, spróbujemy bynajmniej. Pickup znowu szoruje dupą po ziemi, będzie jeszcze gorzej, jak go postanowię uglebić. No, mam tą świadomość. Okej, załadowane wszystko, tutaj się dopiero nalewać, będzie przepalać, także nie będę na to czekał. I tak mamy, myślę, że dosyć beczek. dziesięć beczek mamy, także myślę, że na dziś wystarczy tego syropu. I może, jeżeli finanse pozwolą, kupimy sobie od razu, wiecie, cholera jasna, ambara, znowu beczka wypadła. Dlaczego? Właśnie i jak będę miał te, ten zasobnik, jeden czy drugi, czy ten dopinany, czy ten na pace, nie będą mi beczki wypadać. To też będzie coś pięknego, wam powiem. Będę mógł sobie kulturalnie drzeć tu ile wlezie. Ciekawe w sumie, jak się przyczepki zachowują w tej grze. Bo nie wiem, że żadną jeszcze nie jechałem. Ale czuć trochę tą masę, wam powiem. Ciężko mu idzie. Idzie rozpędzanie się, w ogóle ciężko idzie skręcanie. Bardzo łatwo, jak już wpadniemy w ten poślizg, ciężko jest go wyciągnąć z tego. Okej, połowa zbiornika, bo tak się jeszcze zastanawiałem, mówię, ciekawe ile mi zostało paliwa. Bo po takim tarmoszeniu go na, pod obciążeniem na wysokim, na wysokich obrotach, on powinien troszkę sobie tam, że tak powiem, spalić. Okej, dwa tysiące, teoretycznie stać mnie na, na ten zasobnik. Tylko nie wiem, nie wiem w jakiej formie ja go dostanę, czy oni mi go dostarczą do jakby mojego warsztatu, tam pod dom, pod cukrownię, czy ja go muszę zabrać ze sobą. Bo jak muszę go zabrać ze sobą, no to widzę lekki zgrzyt, e, pomieszczenia tego wszystkiego na tej pace. No ale słuchajcie, muszę to kupić. To muszę kupić. Muszę kupić combo bak na pacę, pompa zewnętrzna. No właśnie, i dostałem to do łapy, zajebiście. Nie wiem, może się to nie, nie rozwali. Ale co, jedziemy. Dobrze, że pompy mi jeszcze nie dali, także może coś z tego będzie. Mam sześć beczek, mam sześć beczek. Tyle do miałem do zabrania. On się na szczęście tutaj delikatnie sklinował. Jeżeli się nie zgliczuje i nie wywali go do góry, to dojedziemy bez problemu. Yy, wyładujemy sobie to wszystko w cukrowni. Pojedziemy po frytki, załadujemy frytki i nasze zielone uprawy i I jedziemy na dalszą sprzedaż, tak? Żeby się trochę odkuć. Zostało nam siedemset, sześćset siedemdziesiąt dolarów, także troszkę mało. A jeszcze muszę kupić ten na, na te pestycydy, chociaż nie po drodze mi ten sklep widzę jest, tak ciężko mi jest do niego zajechać. Ale w końcu będę musiał i kiedyś musimy też jeszcze tego, tego psa, tego szarika znaleźć, tak? Kupić mu ze dwie miski wody trochę, trochę żarcia i no trzeba by tutaj jakoś w tym temacie też podziałać. No aczkolwiek, no wiecie, no pies fajnie mieć, ale nie jest do końca potrzebny. On mi nie generuje żadnych, yy, żadnych dochodów. Także to jest taki aspekt stricte, nie wiem, wizualny, jak to mogę tak nazwać. Taki o, żeby mieć do kogo się odezwać i kogo pogłaskać. Taki przyjacielski bardziej. O, nasz tutaj, nasza paka się zaczyna wiksować ten zbiornik. Okej, i czyli, że teraz jesteśmy na etapie, żeby zbierać dwadzieścia pięć tysięcy. No dobra. Nie da się niestety tego obejść. Okej, dobra, ja go mogę postawić. Nie, dobra, on się tylko... Nie, dobra, ładuje się. E, cały czas się tankuje tą, e, tym syropem. I to dosyć szybko, widzę, się ładuje. Podstawmy sobie beczkę. Wyjmijmy sobie beczki, które przywieźliśmy. Później trzeba będzie go za-, zamontować. Dobra, cztery procent dopiero, także easy. Mam czas. Ciekawe, kiedy zjedziemy te beczki do zera. Dobra, pakuję się i jedziemy na dalszą sprzedaż. O, potrąciłem sobie kłada jeszcze dodatkowo. Dobrze, że tutaj się auta nie psują. Mam nadzieję, że taki głupi pomysł twórcom nie przyjdzie do głowy. Dobra, nie będę się nad tym rozczulał. Nie jest tego aż tyle, żeby, yy, wiecie, yy, to mi tak aż wypadało. No, aczkolwiek wypadałoby to trochę poukładać, nie ukrywam. Ale ja tu spędzę kupę czasu, żeby to ładnie poukładać i to zaraz sprzedam, a i tak mi to będzie wypadać, i tak mi to będzie wypadać. No niestety e, ta gra jest tak skonstruowana, żeby, żeby umilać przejazdy oczywiście. No co to przejechać z transportem bez, bez żadnego ambarasu, to jest, to jest dupa, nie transport.
Dobra, kopiec frytek. Teraz dajmy jeszcze... Dorzucę? A, do, chciałbyś dorzucić. Ok, ustawiony. Czekam. Jeszcze dziesięć minut i robimy pierwszą sprzedaż, żebym nie zapomniał o tym środku na, na te chwasty, na te, no to nie wiem, pestycydy, cokolwiek to jest. Okej, no to co? Cofamy. Bynajmniej spróbuję. Żeby tego nie... Dobra, teraz tak jakbym musiał drugą stroną zajechać. O nie, następny dzień roboczy, czyli dwie mi zostały. Okej, dobra. Jest troszkę mniej niż było ostatnio. Ale czwóreczka niecała wpadła. trzy osiemset, coś koło tego. Dobra, lecimy na kolejną sprzedaż. Aha, i pamiętaj o środku. Ile ta doli kosztuje? dwa siedemset, ta dwa czterysta pięćdziesiąt. No dobra. Kiedyś sobie to kupimy. Dzięki. Tylko tyle od ciebie potrzebuję. Z tobą nie mogę repki wbijać, także tutaj za długo też nie będziemy rozmawiać. I to się chyba jechało właśnie tutaj. Jest chyba ten most. Tu jest ten most. Ciekawe, czy tu policja dziś stoi. Nie wiem, w życiu mandatu tu nie zebrałem. Aczkolwiek różnie to bywa. Dobra, i jak wyjdzie sprzedaż? Czy ja muszę im to serio wyciągać? Aha, dwadzieścia siedem dużych paczek. Czy ja mogę im to tutaj, tutaj zostawić kulturalnie? Myślę, że tak. Ale czemu oni nie skupują tego? Oni są przecież od dwunastej do dwudziestej. Tak, nawet od dziesiątej oni są, a czemu mi tego nie zaliczę jako sprzedane? A ogromną paczkę bądź dwadzieścia siedem dużych paczek. Okej, dobra, oni czekają na dostawę. Mam nadzieję, że to nie zginie. Zapamiętajcie, że położyłem ich tu aż osiem. Szkoda, że wiecie, że to się nie sprzedaje w trakcie, że dostarczyłem osiem, oni mi za te osiem zapłacili. No średnio, średnio. Chyba że je zabrać z powrotem ze sobą. Nie, dobra, niech tam leżą. Może nie zginą. Okej, moi drodzy, musiałem to zrobić. Musiałem y, zapełnić, y, znaczy dopełnić zadania i pos-, postawić y, beczkę na pacę. Dwie śruby y, tylko są potrzebne. Niestety musiałem zdjąć te, te boczne burty. Bynajmniej tak mi się wydaje. Jeżeli się mylę, dajcie znać w komentarzu. Yy, martwiłem się jeszcze o koła. Koła jakieś mam w razie czego. Jadę go sobie do cukrowni odstawić, żeby, wiecie, żeby to się tam tankowało cały czas. Dobrze sobie to radzi, dobrze to zbiera, wam powiem, że jestem w miarę zadowolony. Trochę dziwnie wygląda ten pickup bez tych bocznych, y, burt. Znaczy dziwnie, no na razie no tak normalnie, tak? Jesteśmy przyzwyczajeni do jakby widoku, y, pick-upa z burtami, no teraz będzie bez. Przez jakiś czas. Zobaczymy jeszcze, jak się, y, będzie wozić te beczki tutaj, bo jeszcze tutaj mamy trochę miejsca, więc jest możliwość, y, dorobienia tego, znaczy dołożenia jakiegoś tam towaru. Ale moi drodzy, na razie w tym materiale to tyle. Tak się prezentuje w całej okazałości na obecną chwilę nasz pickup i nasza cukrownia. Ja się z wami żegnam. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, komentarza oraz subskrypcji. Trzymajcie się, cześć. Do następnego.